We already doing that.
So we are planning for retirement.
Yes. We are going to lie down, but instead of the couch, we are going to lie down on the beach.
Yeah.
Okay?
Okay.
Indonesian beautiful beach. That's a target. Witajcie kochani tego pięknego poranka. Dzisiaj postanowiłam, że nagram dla Was jeszcze jedno wideo, które będzie spacerowe. Dzisiaj ruszamy do Chinatown, żeby kupić trochę żeńszenia i wysyłamy go do Polski. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam troszkę więcej na temat tego, jak to się stało, że zostałam cabin crew, a może bardziej co wpłynęło na decyzję, żeby się tam wybrać i żeby zacząć właśnie taką przygodę życiową. Wszystkie osoby, które mnie znają, raczej nie będą zaskoczone tym, co powiem. Od zawsze ciągnęło mnie za granicę, od zawsze miałam jakąś taką głupawkę na punkcie wyprowadzania się za granicę i w liceum załatwiałam sobie referencję od swojej nauczycielki od angielskiego, żeby wyjechać na studia do UK. Próbowałam dostać się też do Australii. To było jedno z moich życiowych marzeń, żeby dostać się do Australii, które zresztą już spełniłam. Może nie wyprowadzając się tam, ale na pewno zjeździłam praktycznie całą dookoła we wszystkich najważniejszych miastach. No i pewnego dnia przyszedł taki dzień, że faktycznie już byłam tak bardzo jak to powiedzieć? Już byłam tak bardzo zdemotywowana swoim życiem, że postanowiłam, że czas na poważne zmiany i szukałam takiej pracy, która wciąż pozwoli mi wyjechać za granicę. Kochani, staram się nagrywać, bo to tak pięknie wygląda, że po prostu nie chcę wam tego odebrać. I dotarliśmy już do Chinatown i chciałabym wam powiedzieć tutaj przy okazji, że niesamowitą rzeczą jest, jak się nagrywacie. A warto spróbować, bo ja mam coś takiego, że zauważyłam bardzo dużo rzeczy, które mnie irytują same w sobie, jak mówię. I teraz staram się z całych sił <laughs> nad tym pracować. Kochani, zgubiliśmy się, ale już się odnaleźliśmy. Mamy nasz sklep z żeńszeniem, z ziołami i z różnymi innymi dziwnymi rzeczami, których za nic nie chciałabym spróbować. Właśnie przechodzimy przez ulicę i niedługo do Was wrócę.
Okay. Kochani, właśnie skończyłam zakupy żeńszeniu i zobaczcie, cała siatka będzie lecieć do Polski. Sobie też wzięłam jedną paczuszkę, bo poprzednio jak tutaj byłam, to nie spotkałam tego pana, a dzisiaj, słuchajcie, był pan, który dokładnie wyjaśnił mi, co kupuję i będę mogła tak naprawdę zrobić z tego użytek. I tutaj jak jest taka gorąca pogoda, to pan mi powiedział, że jeśli czuję się taka przegrzana, to właśnie sparzyć sobie żeńszeń, taki tańszy, nie ten najdroższy, ale ten tańszy, i pić sobie z niego herbatkę, to wtedy on całe ciało ochładza i zobaczcie to, zobaczcie to. Całe ciało ochładza i jest dużo przyjemniej. Właśnie pani na wprost tego sklepu sprzedaje ciepłą herbatkę. Ostatnio kupiłam sobie 25 ziół i była super intensywna. Dzisiaj kupiłam sobie amerykański żeńszeń i chryzantemę. Zobaczymy. A wracając do Emirates, to ja podchodziłam do tego dwa razy. A to z tego względu, że pierwsze drzwi otwarte, jak obudziłam się rano, już praktycznie przygotowana, żeby iść, to dostałam takiego paraliżu ze stresu. To był taki wielki krok dla mnie. Dostałam tak okrutnego paraliżu, że nie mogłam się podnieść z łóżka i się spóźniłam 2 minuty. 2 minuty, słuchajcie, i stwierdziłam, że nie ma sensu wchodzić i robić sobie takiego brzydkiego PR-u. Lepiej jest pojechać gdzie indziej i jechałam do Wrocławia. Tata mnie wiózł do Wrocławia specjalnie na te drzwi otwarte. Tam właśnie w Poznaniu poznałam Magdę, z którą spóźniłyśmy się razem i razem postanowiłyśmy zamiast wchodzić, jechać sobie na pyszne śniadanko. I no jest cudowna i mamy kontakt do dziś i pozdrawiam serdecznie, jeśli to oglądasz. A jest w Dubaju i jest cabin crew, też się później już dostała. No, a we Wrocławiu pojechałam już z tatą, miałam kierowcę, stres mnie zjadał, ale miałam bardzo cenne wsparcie, którego brakowało mi, jak jechałam na rozmowy w Poznaniu. Co prawda to było tylko tam 15 minut samochodem, no ale jednak jak masz kogoś, kto cię wesprze, to jest zupełnie inaczej. No i właśnie, tak jak już wam powiedziałam, jakoś tak starałam się nakierować moje działania na wsparcie innych osób, zamiast na rywalizację i pokazówkę. No i myślę, że to się opłaciło najbardziej. Myślę, że to było to, co dało mi tą wygraną, ten wygrany bilet do Dubaju.
从那个乐趣。
Zjeżdżamy właśnie na dół, na stację metra i będziemy jechać dalej na lunch. Jeszcze znak rozpoznawczy tutaj z Singapuru. Jeden ze znaków rozpoznawczych Singapuru. Śmierdzące owoce. Właśnie dotarliśmy na lunch i jest. Thank you. Kochani, właśnie, I don't know. Kochani, właśnie dotarliśmy do Fat Burger na lunch. Okej, już przekroczyliśmy południe i pogoda tutaj nie ma już nic wspólnego z rzeźkością. Już mamy solidne 30 stopni, upał i duchotę. A ja wracam już do domu i chcę Wam opowiedzieć dalej historię z dołączeniem do naszych czołowych linii lotniczych. I tutaj chciałabym wspomnieć, jak wyglądała ta rekrutacja. Spotykają się najpierw w wielkim holu na prezentacji. Po prezentacji oddają swoje CV, dostają numerki, ustawiają się w kolejce i oddają swoje CV-ki. Po czym osoby, które są wybrane, zostają wywieszone na drzwiach i są zaproszone dalej do dalszego procesu. I tak robicie zadania, już nie pamiętam, ile tam było tych zadań, ale robicie zadania i z jednego zadania na kolejne tych ludzi zostaje coraz mniej. I to jest taki typowy assessment. Nie wiem, jak startujecie do Lidla na staż, gdzie ja próbowałam się dostać, ale mi się niestety nie udało. Pamiętam, że wtedy chorowałam na ich dział budowlany i bardzo chciałam zajmować się projektowaniem przestrzeni sklepowych Lidla. Czy jakkolwiek ta praca miałaby wyglądać, tak sobie to przynajmniej wyobrażałam. No to właśnie w taki sam sposób wygląda taka rozmowa do Emirates. No i jeśli dojdziecie do końca, to zostajecie w pokoju. W pokoju wypełniacie dokumenty, a później już tylko czekacie na final interview. Final interview robicie już online z kimś z Dubaju i tak naprawdę tutaj nie trzeba się jakoś wielce przygotowywać. Jedyne co, to zgromadzić sobie taką przypominajkę z całej kariery i jak już będziecie mieć taką przypominajkę złożoną, to odpowiadać szczerze. Tu chodzi o sposób, w jaki opowiadacie, a nie co umiecie, więc najgorszą rzeczą, jaką chyba tu można próbować, to tak się próbować pokazać, za bardzo udowodnić umiejętności. Myślę, że to jest jakby taki podstawowy błąd, który ludzie popełniają, dlaczego nie udaje im się, bo Naprawdę nie jest to jakieś nie wiadomo jakie osiągnięcie. Jak już skończycie taką rozmowę, ona trwa godzinę. Oczywiście musicie się upewnić, że macie porządne połączenie internetowe, bo jeśli na rozmowie kwalifikacyjnej zerwie Wam się połączenie internetowe, to jesteście spłukani, to już nie ma co zbierać. Ale oni też Wam będą mówić, żeby na to zwrócić uwagę. No i potem czekacie na Golden Call. Także ja dostałam ten Golden Call, ale dostałam go po bardzo długim czasie. I pamiętam, że było to dla mnie bardzo depresyjne. Za każdym razem, jak do mnie dzwonili i chcieli więcej, więcej, więcej zdjęć, a ja za każdym razem, jak widziałam numer kierunkowy z Dubaju, to serce mi zamarzało, serce mi zastygało. Nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć, bo myślałam, że to już jest ten moment i że już lecę, a tak naprawdę okazywało się, że jednak nie. No ale po dosyłaniu 1000 zdjęć, także tu kolejna rzecz, jeśli wasze zdjęcie, które oddajecie jakby na tych drzwiach otwartych nie jest idealne, to będą dzwonić i prosić was o więcej, tak jak ja zrobiłam chyba z 3 zdjęcia, moja koleżanka jeszcze więcej i nie było z tym problemu, że nasze zdjęcia były jakoś tam nie wpisujące się. Wiadomo, jeśli będą wulgarne czy nieodpowiednie, no to już jest inna sprawa, ale jeśli rozdzielczość będzie nie taka, czy nie pójdziecie od razu do fotografa, to się nic nie stanie. No i to by było na tyle na dzisiaj, bo ja już praktycznie jestem w domku. Już można zobaczyć mój blog. Także życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia później. A jeszcze tak poza tym postaram się to naprawić, ale jak odsłuchiwałam nagrań, jakie zrobiłam po drodze w metrze, to słyszałam straszne pukanie w mikrofonie, więc miejmy nadzieję, że uda mi się tego pozbyć. Miejmy nadzieję, że to telefon mi, a tutaj płata figle, ale postaram się tego pozbyć. Jak mi się nie uda, to błagam, wybaczcie mi, ale bardzo się starałam, żeby Wam tutaj coś fajnego pokazać i opowiedzieć, także miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. O Boże, jestem tak zmęczona, że nie wiem, co ja mówię. Bardzo się starałam, żeby ten odcinek był ciekawy i widzę w nim duży potencjał, także chciałabym go wykorzystać tak czy tak, nawet jeśli dźwięk nie będzie wystarczający. No i właśnie, jak możecie zobaczyć różnicę mnie rozmawiającą z samego rana, a mnie rozmawiającą w tym upale. Już pewnie można zobaczyć, że moja twarz idzie czerwono. No bo to właśnie tak to wygląda, <laughs> że jak już ten dzień się zaczyna, to Tutaj naprawdę, kto rano wstaje, temu daję, bo inaczej to jest ciężko. Chyba właśnie będę po tym lunchu, obfitym burgerze, chyba pójdę zaraz spać. Na razie, papa, buziaczki.